W ostatnim czasie procesy inflacyjne wyraźnie przyspieszyły. Mamy kłopoty z cenami żywności, mamy kłopoty z cenami usług, które drożeją dosyć szybko, a w niedługim czasie do tego wszystkiego dołączą też ceny energii i tych dóbr, których koszty wytwarzania istotnie w ostatnim czasie wzrosły. W przypadku znacznej części gospodarstw domowych to mogą być już poważne problemy w zakresie po prostu utrzymania się. To są przede wszystkim koszty dóbr podstawowych i to będzie odczuwalne w portfelach. Niestety nie widać, żeby inflacja mogła w najbliższych kilku kwartałach zacząć spadać. Raczej to będzie podwyższony poziom. I to niestety jest dla gospodarki kłopot, bo wyższe ceny to również wyższe oczekiwania płacowe pracowników, a przy obecnym stanie rynku pracy to niestety będzie dosyć mocno obciążało przedsiębiorców, którzy będą zmuszeni płacić wyższe stawki zatrudnianym pracownikom. I to niestety będzie dawało taką spiralę inflacji. Ceny wytwarzania wzrosną, znowu wzrosną ceny konsumpcyjne, a to będzie skłaniało ludzi do oczekiwań na wyższe płace. Inflacji nie zbija też aktualny poziom stóp procentowych. Przypomnijmy, podstawowa stawka to jest 1,5%. Ona już jest w tej chwili wyraźnie mniej niż dynamika inflacji. I co się wtedy dzieje? Realne stopy procentowe, czyli takie, które otrzymujemy za nasze depozyty, są ujemne, to znaczy nie opłaca się oszczędzać. Niestety w przypadku części deponentów będzie to taki sygnał wyraźny, że oszczędzać nie warto i trzeba coś z tymi pieniędzmi zrobić, pójść na zakupy. A jeżeli wielu z nas pójdzie na zakupy, to ceny jeszcze bardziej przyspieszą. Jeżeli patrzeć na perspektywy inflacji w dłuższym horyzoncie, kilkuletnim, to wydaje się, że prawdopodobne jest, że pomału będziemy wracali do celu inflacyjnego, czyli do 2,5%, ale niestety przez pewien czas będziemy mieli ten poziom podwyższony w okolicach 3, być może 3,5%. Całe szczęście w naszej gospodarce już mocno ugruntowało się przekonanie, że co do zasady ceny nie powinny zbyt szybko rosnąć. Być może więc nie grozi nam inflacja na poziomie 5 czy 6%, której na przykład obawialibyśmy dzisiaj 10 lat temu.